Kalos, siódmy region serii Pokémon, będący miejscem akcji Pokémon X oraz Y. Region ten wprowadził do uniwersum siedemdziesiąt dwa nowe Pokémony, każdy oczywiście ze swoją unikalną wersją Shiny. Ja jestem Kataku i dziś przedstawię wam moim zdaniem najlepsze Shiny Pokémony z regionu Kalos. Dla przypomnienia, Shiny w tej serii dzielę na trzy kategorie. Pierwsza to Shiny po prostu ładne, ale na pewno gorsze od swoich podstawowych form kolorystycznych. Druga to Shiny już o wiele lepsze, które fajnie zmieniają paletę barw danego Pokemona, ale raczej nie używałbym ich zamiast ich zwykłych wersji kolorystycznych. No i trzecia to Shiny, które bardzo chciałbym mieć w swojej kolekcji, często wyglądające lepiej od swojej standardowej wersji kolorystycznej. Ze wstępu to by było na tyle, także nie pozostało mi nic innego, jak po prostu zaprosić was do oglądania. Standardowo, jeśli film Ci się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie łapkę oraz komentarz, który Shiny z Kalos podoba Ci się najbardziej. Dodatkowo serdecznie zapraszam Was na Discord Pokémon Polska, gdzie znajdziecie wielu fanów naszego ulubionego uniwersum do wspólnego grania, dyskusji czy po prostu luźnego popisania. Link oczywiście w opisie, a teraz zaczynajmy. Zaczynamy oczywiście od kategorii pierwszej, gdzie znajduje się Delphox. Kolorystyka jego Shiny o wiele lepiej uwypukla jego psychiczny podtyp. Dodatkowo połączenie fioletu z bielą o wiele bardziej kojarzy mi się z czarownicami, na których przecież wzorowany był ten Pokémon. Bunnelby oraz Diggersby. Choć nie zmieniają się drastycznie, podmiana brązu na biel wygląda u nich bardzo ciekawie. Dodatkowo Bunnelby posiada w tej wersji czerwone oczy, charakterystyczne dla białych królików, co jest małym bo małym, ale fajnym detalem. Honedge. Jedyna zmiana w tym przypadku to kolorystyka szarfy na jego rękojeści, co paradoksalnie jest dla mnie dużym plusem. Niektóre Pokémony mogłyby mieć kilka wariantów Shiny i Honedge jest jednym z nich. Spritzee. Choć nie pałam zbytnią sympatią do tego Pokémona, muszę przyznać, że ma naprawdę fajnego Shiny. Z tą kolorystyką wygląda nieco na Pokémona psychicznego. Clauncher oraz Clawitzer. Kolorystyka ich Shiny bezpośrednio nawiązuje do krewetek pistoletowych, na których byli wzorowani. Bardzo lubię takie smaczki, więc nie mogłem ich tutaj nie wstawić. Pomijając oczywiście to, że z taką kolorystyką wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Tyrant oraz Tyrantrum. Nie mam pojęcia, dlaczego zdecydowano się w tym przypadku na kolor niebieski, jednak ktoś raczej to przemyślał, bo wyglądają w tym kolorze naprawdę dobrze. Sylveon, jak dla mnie jeden z bardziej ikonicznych Shiny. Myślę, że większość fanów pokemonowego uniwersum dobrze zna kolorystykę Shiny tej ewolucji. Xerneas Active Mode. Biel z błękitem to bardzo dobre połączenie barw dla tego Pokemona. Przechodzimy do kategorii drugiej, gdzie znaleźli się Chespin, Quilladin oraz Chesnaught. Szczerze, nie wiedziałem, że mają tak fajne wersje Shiny. Połączenie dwóch odcieni brązu z beżem i żółtymi akcentami robi świetną robotę i nadaje im nieco charakteru mrocznych Pokemonów. Chesnaught odstaje lekko od swoich preewolucji ze względu na tę średniawą w mojej opinii wyblakłą zieleń, jednak dalej trzyma poziom. Braixen. To samo co przy Delphoxie, tylko lepiej. Florges. Fiolet bardzo dobrze współgra z tym Pokemonem, nadając mu nieco wygląd Pokemona psychicznego. Skrelp oraz Dragalge. Fenomenalne połączenie kolorów, bardzo mi się podoba. Jedynie Dragalge traci nieco na tym zielonym elemencie na głowie, który nie pasuje do reszty ubarwienia. Carbink. Matowy szary wspaniale dopełnia się z neonowym błękitem. Noibat. Bardzo przyjemne połączenie kolorów, choć oczywiście nie tak dobre jak oryginał. Xerneas Neutral Mode. Ograniczenie do trzech kolorów wychodzi w tym przypadku na duży plus. O wiele lepszy od Shiny Active Mode'a. Yveltal. Bardzo fajne połączenie koloru bordowego z białym oraz subtelnymi szarymi akcentami. Diancie. To samo co przy Carbinku, bardzo lubię takie połączenia kolorystyczne. Czas na kategorię trzecią, czyli najlepsze Shiny z regionu Kalos. Fennekin. Kolejny Pokémon, który bardzo zyskuje na prostym, acz przemyślanym połączeniu kolorów. Greninja. Według wielu najlepszy Shiny z Kalos i w sumie ciężko nie przyznać tu racji. Kolor czarny świetnie współgra nie tylko z jego wyglądem, ale i z podtypem mrocznym, który posiada. Scatterbug. Prosty, nieprzekombinowany Shiny. Biel bardzo mu pasuje. Dodatkowo jest to kolejna forma Shiny łącząca się ze zwierzęciem, na którym wzorowany był Pokémon. Jednak więcej mówiłem o tym w pierwszej części Pokémonów w prawdziwym życiu, tak więc jeśli jeszcze nie widzieliście, a jesteście ciekawi, o co chodzi, zachęcam do nadrobienia. Furfrou. Nie spodziewałem się, że Pokémon ten ma tak dobrą wersję Shiny. Niby to tylko zmiana miejscami dwóch głównych kolorów, a jednak robi robotę. Z tą kolorystyką wygląda nieco na Pokémona typu ciemność. Doublade i Aegislash. Świetne połączenie kolorów. Dodatkowo Doublade po wyjęciu swoich ostrzy z pochwy ukazuje ich przepiękny szkarłatny kolor. Amaura oraz Aurorus. Biały pasuje do nich jeszcze lepiej niż oryginalny błękit, mocno podkreślając ich lodowy typ. Hawlucha. Moim zdaniem jeden z lepszych Shiny w całej serii. Na równi z takimi jak Gyarados, Haxorus czy wspomniany już dzisiaj Greninja. Nowa kolorystyka nadaje mu wygląd kompletnie innego Pokemona. Phantump oraz Trevenant. Fenomenalne Shiny. Kolorystycznie wyglądają jak jesienne, regionalne formy tych Pokemonów. Są to kolejne Pokemony, które mogłyby posiadać przynajmniej trzy warianty Shiny, każdy przedstawiający inną porę roku. Pumpkaboo oraz Gourgeist. Ich podstawowe wersje kolorystyczne mocno kojarzą się z jesienią, podczas gdy ich Shiny, przynajmniej mi, przywołują na myśl Halloween.
Zygarde dziesięć oraz pięćdziesiąt procent. Kolejne proste połączenie dwóch kolorów, które pasują do siebie idealnie. Nie umieściłem tu formy sto procent, ponieważ jej czerwone i niebieskie akcenty psują w mojej opinii kompozycję całości. No i to by było na tyle. Oczywiście jest to moje subiektywne zestawienie, dlatego jeśli zabrakło w tym filmie jakiegoś Pokemona, który waszym zdaniem powinien się tu pojawić, dajcie znać w komentarzach. Standardowo, jeśli film wam się spodobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę, aby pomóc mi się rozwijać. Wpadajcie też na Discord Potiony Kataku, gdzie zawsze informuję was o zbliżających się filmach, Discord Pokemon Polska oraz TikTok. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia, hej!